Dobry wie... Halo?
Słucham.
Dzień dobry.
Dobry.
Y, ja tutaj ten tego w ogłoszenia sprawie dzwonię.
Kogo?
Ogłoszenie!
A, że tego Bolka?
Bolka.
No.
No, to powie mnie pani mniej więcej o co tam chodzi.
A ja nie skąd ja wiem, wieczór pan zadzwoni, on powie.
Ja?
Wieczór pan zadzwoni, będzie synek i powie.
Ale, bo mnie trzeba informacji teraz na szybkiego. Bo ja bym chętny były kupić nawet wieczorem.
A wieczorem tam nic nie zobaczy, bo tam światła nie ma.
To mnie to nie interesuje, nie wiem, podjedziemy jeepem, bo ja jeepa mam. To zaświecimy my tam.
No to wieczorem pan przyjedzie.
Ale pani nie? Bo tam pisze Bolek, nie?
Tak.
A, a Lolka dorzucacie gratis jakiegoś?
Jak?
Lolka gratis jakiegoś do, dorzucacie?
Ja nie rozumiem.
Bo tam napisane Bolek, nie?
Tak.
I czy, bo, czy Lolka dorzucacie gratis?
Nie rozumiem, co pan mówi. On się nazywa Bolek.
<laughs> Kurwa! Pytam się, czy Bolka dorzucacie.
Nie.
A Lolka?
Lolka nie.
Ale teraz powie mnie, nie?
No.
Ten, ten tego, kurde, yy, jak tam dojechać do pani?
Ale teraz jego nie ma.
Ale pani mówiła, żeby przyjechał ja wieczorem.
Ale wieczorem jak przyjechać, no to do Krzyża Sokoły, wiecie?
Gdzie?
Sokoły.
Sokoły?
Tak.
Wie.
Od Sokoł pięć kilometrów do Krzyżewa.
Gdzie?
Krzyżewo.
Krzyżewo?
Tak, szkoła rolnicza.
Tam, gdzie Jezusa ukrzyżowali?
Nie.
A tam jest kościół obok?
Nie ma kościoła.
Jak nie ma, bo tam y, mój, y, mój, mój mąż odprawia mszę.
Ja to ja nie rozumiem, co pan mówi. Wieczór pan zadzwoni, godzina siódma.
E, czeka, czeka, e, powoli, kurwa, nie jąka się.
No.
Powoli, nie?
No.
Jeszcze raz mówi mnie, gdzie adres trzeba jechać.
Od Soku pięć kilometrów do, do Krzyżewa. Krzyżewo.
Czeka, kurwa, powoli, bo ja nie rozumiem. Powolutku powie mnie.
Krzyżewo.
Strzewo?
Krzyżewo.
Kryszewo, tak?
Nie, Krzyżewo.
No to się kurwa zdecyduj, Krzewo?
Jabłonowo wypychy.
Kte?
Jabłonowo wypychy, wiesz.
A, a, a tam ten, ten tego komisariat jest?
Nie ma.
To, <laughs> słuchaj, ej, kurwa, bo jak my przyjedziemy tam, nie?
No.
To całą wioskę, kurwa, spalim.
A czemu?
Jak czemu, kurwa?
No kurwa.
Bolka macie, a my Lolka szukamy.
Lolka to nie ma u nas.
Lolku nie ma?
Nie.
No to tobie spalę dom.
Tylko Bolek jako packa. Kombajn.
Powiedz, że jazda sztachety są.
Ale, wie, a macie sztachety tam ogrodzone?
My?
Nie, ja! Sztachetami ogrodzone?
Ja nie rozumiem wcale.
Proszę pani, ja się pyta, nie?
No.
Czy to stoi w drewnianej obudowie? Ten Bolek czy chuj wie jak on tam. Gdzie on stoi w ogóle? Na polu, na pastwisku? W domu?
My się nie dogadamy.
Ale co to jest ten Bolek, mnie wytłumacz.
Ko, ten kombajn do kartofli kopania.
No i ja się pytam, gdzie on stoi?
W, w garażu.
Gdzie jest? Garażu?
Tak.
A z czego garaż jest zbudowany?
Z tego, z pustaków.
To powiedz, że go nie...
A to dobrze się palić będzie, nie?
Jak?
Dobrze się palić będzie, nie?
Ja nie rozumiem.
Dobrze się palić będzie garaż, prawda?
Tak.
No, to spalę garaż tam dla pani.
A na co by nie palił?
Bo będę chciał.
A to nie, nie spali, bo to nie z tego.
Suko ty jebana, kurwa.
No kurwa, ja, ja też nie rozumiem, co gada i... i...
Kapka westrzymał! Kurwa, opluł, kurwa. Zara, bo mnie opluł kolega słuchawkę, dobra? Zara, ja zetrze. Halo, jesteś?
Nie.
Powiedz z lewego.
Kurwa, bo cię zapierdolę, kurwa.
Powiedz, że z lewego pół piździa siebie.